Czarna Pantera, Wakanda w moim sercu na pewno nie zachwyca. Cały ten film został stworzony właściwie tylko w jednym celu, żeby dać nam kolejną kobietę w miejsce męskiego bohatera. Tak, Czarna Pantera od teraz jest kobietą, czemu zresztą nie ma co się dziwić, bo Marvel od zawsze był pionierem, jeśli idzie o ideologię feministyczną. Cała reszta jest w zasadzie tłem do tego wydarzenia i jakimś marnym uzasadnieniem dla tego całego filmu. Mamy więc nową rasę morskich ludzi, którzy, no trzeba im oddać, nie są aż tak beznadziejni. Mają na przykład świetne wodne granaty, które naprawdę można uznać za zbrojeniowy cud techniki. Mają również syreny. Tak, te zapożyczone ze starożytności postacie. W sumie jest to całkiem fajny koncept i dziwię się, czemu w filmach o superbohaterach nie jest on częściej wykorzystywany. Więc można powiedzieć, że tych morskich ludzi jeszcze jako tako dało się oglądać, ale generalnie cały film jest okropnie nudny. Większą jego część stanowią zupełnie denne dialogi. Jest tego tyle, że naprawdę trzeba mieć silną wolę, żeby nie zasnąć. Normalnie w filmach o superbohaterach nie spotyka się takich ilości nudnej gadaniny. Ciągle tylko gadanie, gadanie i gadanie. A sposób, jaki wymyślili na urozmaicenie tej monotonii, było wprowadzenie gadania w obcych językach. No raczej ten zabieg działa przeciwskutecznie.
Excusez-nous. Yon ti tan, s'il vous plaît.
Co jeszcze wydarzyło się w tym filmie? Umarła królowa Wakandy. Grała ją sztywna, sztucznie pompatyczna aktorka, która przynajmniej dla mnie była bardzo irytująca. Więc kiedy organizowano dla niej pogrzeb, no nie płakałem.
On our resources will be considered an act of aggression and met with a much steeper response.
Co jest zadziwiające i za to Marvelowi na pewno należy się punkt stylu, to wprowadzenie do filmu o morskich mutantach i potężnych kobietach wątku złych chrześcijan i okrutnych księży. Naprawdę, mamy scenę, w której katolicy przedstawieni są jako potwory posiadający niewolników i znęcających się nad nimi bez litości. Oczywiście zostali za to ukarani przez morskiego półboga ze skrzydłami na kostkach. Zatem cały ten film, jak po prostu większość produkcji Marvela, jest czystą propagandą. Tutaj na pierwszym planie mamy agendę feministyczną. Wprowadza się kobiece postacie, które są bardziej męskie od jakichkolwiek mężczyzn. Nowa Czarna Pantera staje się samcem alfa i bierze na klatę przywództwo w Wakandzie i obronę ich bezpieczeństwa. Tymczasem głupkowaci mężczyźni są nieudacznikami, którzy biegają w sukienkach ze słomy. Taki jest wymiar propagandowy najnowszej Czarnej Pantery. W sumie nie mam nic więcej do dodania. Omawiam ten film raczej z dziennikarskiego obowiązku, jako nowy super hit, który jakoś trzeba skomentować. Myślę jednak, że w tych paru minutach wyczerpałem całą głębię tej najnowszej marvelowskiej produkcji. Tak więc trzymajcie się.
i do następnego razu.